Katarzyna Wawrzak, Na ratunek ziemi. Kiedyś były inne czasy, wszędzie rosły bujne lasy, czyste niebo, słońca blask. Jakże piękny był to czas. Zwierząt była co niemiara. W czystej wodzie ryby, raki. Iść do lasu aż się chciało, zbierać rydze i maślaki. Chrońmy zieleń i zwierzęta, bo przyroda jest zaklęta. Sadźmy kwiaty, piękne drzewa, bez ich przecież żyć się nie da. Lasy to są płuca ziemi. Kto zrozumie, ten doceni. Że bez lasów straszna bieda, że bez lasów żyć się nie da. Teraz każdy się buduje. Coraz więcej fabryk, miast. Ludzie niszczą swoją ziemię. Marzą, by dosięgnąć gwiazd. Jak tu nogi moczyć w wodzie, kiedy brudy płyną co dzień? Dookoła same ścieki, dymy, śmieci, las kaleki. Dziura w niebie ozonowa, katastrofy idzie czas. Trzeba szybko się obudzić, uratować chory świat. Nasza ziemia, ukochana, chora, smutna, zapłakana. Więc połączmy nasze ręce, by jej pomóc w tej udręce. Nie ma to jak iść do lasu, jak najdalej od hałasu. W wielkiej ciszy i spokoju słuchać ptaków i much roju. W czystej wodzie moczyć nogi, łowić ryby, zbierać grzyby, biegać po zielonej łące, liczyć kwiaty i zające.